Event George'a. A zobaczymy.
Oho, jakiego George'a?
Mm.
Aha.
No był taki jeden. On, to fajnie Sonera.
Patrz to drzewo.
Nie wierzę, T F dwa, T F dwa. Dwie wieże, T F dwa. A czemu tak cicha jest ta gra? Ogólnie T F jest strasznie głośny. Ja go mam na zero zero trzy i mam wrażenie, że jest głośniejszy niż C S. A mam C S mam na zero kropka trzy, a nie zero zero trzy. zero kropka zero trzy. A i to jest znowu przerobiona mapa. No to, to takie, nie wiem, mi się... Jedyne, co mi się nie podoba w tych halloweenowych mapach, że tyle jest tych remake'ów tych klasycznych map.
Znaczy, no to klasyczne dosłownie mapy zrobione przez Valve to są.
Czy tam to jest... Czy to jest w ogóle jeszcze klasyczne? No, no tak. No, no dobra. No bo to jest zakładka Community Maps, jak dobrze pamiętam ten event.
To jest zakładka community, a nie chyba.
No. A pierdź. Myślałem, że to będzie, no dobra, niech będzie.
A nie ma P S szczęścia, to już nie wiem wtedy jakie mapy są oficjalne.
Ja pierdzielę, Halloween package.
No way.
Czemu nie mogę się ruszać?
Aj, ja też nie mogę, dobra, Konga.
Uwielbiam... O. Uwielbiam tę grę, no. Uhuhu, Sigma Sonera, no. Co ja widzę? A co musimy robić? Halloween pumpkiny. Pumpkin bombem zabijać ewentualnie. Dobra, damy radę. Buduję sentry.
Hmm, w sumie teraz zacznę, jesteśmy w obronie, nie powinienem tym buildem grać, ale spróbujemy na początku.
Ale chuj, nie powinienem tego robić, ale chuj.
Nie powinienem tego robić, ale może dam radę.
Jakie w ogóle wam się najbardziej Halloween podobało? Bo mi w sumie z tymi prezentami się podobało, tylko to była taka chamska grindera niby, ale miało to swój klimacik, że się latało po mapie i szukało tych prezentów. Te stare Halloweenowe były fajne, śmieszne w sensie.
Mi się żadnego Halloween dobrze nie grało, bo nie lubię tych map Halloweenowych w większości. No chyba, że nie mają tych skilli głupich, no to wtedy są spoko, bo to reskiny zazwyczaj.
No.
<laughs> Eee, lubię eventy w T F-ie.
No eventy każdy chyba lubił.
<laughs> I update jakby. Ale ile F P S na tej mapie? To muszę przyznać, że jeszcze dobrego.
No. O dziwo na tej mapie mamy dobre F P S-y, bo nareszcie jak graliśmy to tragedia. O kurwa. Scout idzie na plecy.
No kurde, no.
Oj.
Dlatego. A. O, zginął. No dobra.
Kurde, telefon jebnąłem.
Ej, na razie siedział Karol.
Pyro chce ci rozwalić. Ty masz to mini sentry?
Tak.
A, no to <laughs> chciał ci rozwalić, ale coś mu nie pykło. Pojebany. Pojebany.
Jeszcze zabiło ten minisentry, on ledwo tam H P miał. Jeszcze zagram to mam z tego minisentry.
O kurde, ale mnie hitnął ładnie.
No z F P S-ami powiem wam, kurde, dziwnie w tym T F jest strasznie. Ja nie wiem, o co chodzi, no bo to są stare mapy, tylko z reteksturami, a F P S-y tak skaczą. Ja pamiętam, że oni w którymś update'cie zwalili w ogóle optymalizację tej gry. Ja nie wiem, o co tutaj chodzi, nie wiem, co oni zrobili z tą optymalizacją. Może od tych kosmetyków?
Może być od kosmetyków, to za dużo.
W sensie mówię o tych kosmetykach, że te skiny do broni bardziej, nie? Tak typowo. Tak jak w C S-ie masz.
A, no tak.
O! Spy podobno tu gdzieś jest? O. Nara. E! Myślałem, że to spy.
<laughs> Chłopco gra.
Da, da! Da, da! O, Kritzkriega ma, medyk i odpalił go, uważaj.
Chłopco się poci w gierce.
Tam u was w ogóle ciekawego, widzowie, opowiadajcie, może coś wam się ciekawego w życiu wydarzyło. Ja w sumie dzisiaj tylko nagrałem odcinek, posprzątałem mieszkanie, w sensie nie do końca, jeszcze będę jutro sprzątał. No i w sumie oprócz tego... Jezu, jak bot, co jest, kurde. Oprócz tego to chyba nic ciekawego tak naprawdę nie robiłem. No chyba, że dla kogoś robienie odcinka jest ciekawe, albo sprzątanie, no to wtedy robiłem zajebiście ciekawe rzeczy. Wtedy mam taki w sumie vibik, że nawet się fajnie sprząta. Ogólnie to mi się nie chce, nie lubię tego robić, ale jak już zacznę, założę sobie słuchawki, to nawet jakąś taką satysfakcję dziwną czuję.
Co tam się dzieje? O, za darmo?
Fire on the point, fire on the point. Coming with medic.
Jezu, jak się...
Jezu, kurde, my
Spy behind.
Jak się...
taktykę gramy chyba.
No właśnie słyszę, nie? O, nie pani działo.
Oj, nie trafiłem zbytnio.
No to macie w innym miejscu.
Upsi, co tu się dzieje? U, szklanki, ile oglądasz, kurde. I ty oglądacz jesteś. O, zwróciła się przepustka, nice. A kurde, ten spy. Ja pierdzielę, jeszcze soldier mnie zabił. A ciemnica na tej mapie jest straszna. To ładnie, no. Ja nie liczyłem na to, że mi się zwróci ten kontrakt. Specjalnie sobie pod content wziąłem tego Desert Eagle'a, bo wiedziałem od początku tak naprawdę, że sobie to się nie zwróci. W sensie inaczej, no jakby się Blugem trafił, no to pewnie by się zwróciło, co nie? Ale no to było takie jakby high risk, high reward bym powiedział, nie? Jeszcze się zastanawiam, czy sobie M V...
Spine base, spine base.
Ja pierdolę. Jeszcze się zastanawiam, czy M V M sobie
Teamowo.
We use that in anger, spine base.
kontraktu, znaczy nie kontraktu, tylko po prostu nie zro... O, siema. E, nie zrobić e, po prostu ticketa. Bo lubię te... O kurde, jakiego... Tick rate na minusie. No B. Dobra, dobra. Ciup, ciup. Całą czułość jeszcze mam. Jeden, dwa może? O, może będzie git.
O chuj, tego się nie spodziewałem. Jo pierdzielę, co za powalone demo.
Demo medic scouting coming to point.
<laughs>
<laughs> Jezus, ty mało gra. Nie mogę z tego.
Gościu, kurde, gra Esla w T F A na casualu.
Ta.
<laughs> Imagine.
<laughs>
Ja się zastanawiam, czy nie kupić cztery F Z dwa pięć, jak przepustka zniknie, to się po roku dwa do pięciu K walnie.
Nice.
No, no zobaczymy, nie? Tylko wiesz, problem jest taki, że e, przepustka nie zniknie. <laughs> No, ona będzie permanentna i pytanie, jak to będzie wyglądało z tymi skinami, bo one nie mają żadnego czasu. Może na przykład ta kolekcja będzie zawsze do odblokowania, nie? Nie wiadomo, jak to będzie wyglądało. Wiadomo tylko, że ten Desert Eagle zniknie.
Sniper, jump in the tree, sniper.
Ja pierdzie.
Jump in the tree. There we go.
Co tu się dzieje?
Znaczy nie wiadomo właśnie, jak to z tymi skinami, bo to z tymi skinami też nie jest powiedziane.
Scout spy.
Jakby na razie wiadomo tylko chyba, że Desert Eagle się po prostu zmieni, nie?
I repeat, scout spy, be careful.
A równie dobrze ta przepustka może być tak, że na przykład zawsze będzie można ją odpalić. Ona i tak będzie swoje warte, no bo trzeba na nią wydać pieniądze, żeby otwierać, wiesz, to jest trochę jak ze skrzynkami, nawet jeżeli skrzynka dropi cały czas, no to i tak skiny z tej skrzynki coś tam zawsze będą warte, więc być może po czasie faktycznie będzie drożeć, nie? Wiesz, jak będzie większa pula tych skinów do wyboru, jakby na przykład zrobili tak, żeby były dwie kolekcje, na przykład, że mogła, można było sobie przełączać czy coś takiego, no to jeszcze bardziej podwyższy tę wartość, nawet jeżeli te kolekcje będą.
Spider dying, spider dying.
Także no po czasie ra- raczej zdrożeje, no pytanie ile? O Jezu.
Hold on point.
O, o, o. Gram defaultowy H U D, wiem, że mnie zaraz zjecie, jak ktoś gra w T F A. Kurde, mało wbiliśmy tego w sumie.
No mało, mało. Ale oni słabo grają strasznie.
Nie, nie, w sensie... Ale to my z asysty dostajemy. Nie, no. Chyba damy radę to wbić, chociaż... Zobaczymy. No, biorę. Spy tu gdzieś jeszcze jest.
Oni się słabych mają strasznych szpiegów.
No, to plus jeden. No i mieli tyle okazji, żeby mnie załatwić.
No.
No ta, raczej będą, ale zobaczymy, wiesz, to jest Valve, jakby tego nie ogarniesz, nie? W skrócie. Zobaczymy, co Valve wykmini. Stłukłeś sobie palca, bo zawaliłeś przypadek kant łóżka. Napierdzielam, to współczuję Sonera.
Ała, słyszę.
<laughs> Jedz mój piach. Jedz mój dust dwa.
Jedz mój D S dwa?
No bo on ma, mówi eat my dust.
Mm.
No w procenty w niektórych kwestiach umieją, chociaż mi się wydaje, że oni trochę inny mieli zamysł z tym Desert Eaglem, nie? Mam takie wrażenie, że raczej nie liczyli, że aż tyle osób kupi tego Desert Eagle'a, że już przebili. Znaczy nie sprawdzałem, no ale już było blisko przebicia puli tego Case Hardeneda A K czterdzieści siedem, już na sto procent to przebiło. Obstałem, że sto trzydzieści k albo sto czterdzieści k teraz Deagle jest na rynku. I wydaje mi się, że raczej liczyli, że mniej osób raczej e, kupi tego Desert Eagle'a i raczej pójdą właśnie w kolekcję.
No, to znaczy no uważam osobiście, że ten Desert Eagle jest porażką trochę taką Valve, ale żeby nie było i tak im się to zwróciło, no oni są na plus, no bo generują te skiny, ludzie muszą kupić te karnety, jakby oni dalej mają te pieniądze, ale raczej liczyli na to, że długoterminowo będzie więcej warty. Wydaje mi się, że on nigdy raczej nie będzie tyle warty, co Case Hardened A K czterdzieści siedem, ale zobaczymy. Z drugiej strony w sumie na, K, K, na tego, na Heat Treated nie ma żadnego kontraktu, nie? Więc może po czasie podrożeje. No zobaczymy, co będzie właśnie jak zejdzie z rynku. Tam po roku, po dwóch, po trzech. O chuj. No ja pierdzielę, nie, ja w tym T F-ie nie potrafię.
Zabiłem kogoś działkiem, ale miał chyba jeden H P, bo tylko raz strzeliło.
O, spy. Odnośnie spyów. To to mapa z C S a? Tak, tak. A w ogóle ogarniajcie, ile map jest do T F-a i ja pierdzielę, nigdy w życiu nie dobijam takiej liczby w C S-ie dwójce. Tyle map co jest w T F-ie, to nigdy nie będzie. O kurde, gdzie oni to działko w ogóle?
O, wysadziło mnie coś na mało.
A, tu jeszcze inżynier się chowa. Jeszcze mnie zabił, ja pierdolę.
A dobra, ale...
Szpero mówił, że sprzedał Aula za dwieście dziewięćdziesiąt ziko. No, Aul był w miarę tani, jak jeszcze dropił, e, a później podrożał mega.
There's an engineer behind containers.
W sumie chyba nawet szybko dosyć podrożał. Jak tego, jak stał się tym, tą jakością, tą taką unikatową, nie wiem jak to się tam się nazywa, ale wiadomo o co chodzi, że ma jedyną w swoim rodzaju, nie?
Nice.
Żaden skin nie ma tego w C S-ie tej jakości. Kurde, no dziewięćdziesiąt pięć F P S ów w niektórych momentach mam. Co to kurwa było, wicher? Jakieś kryty ci się świeciły, przypięte do paska.
Nie wiem. A, no, e, może być, bo mam kryty na broń. Takie stałe, jak zabiję mu działko.
O. A, ty masz to, dobra, że jak działko się rozwala, to wtedy dostajesz te kryty w zależności od tego, ile killi ma, ta?
Tak, tak, dokładnie.
A, to jest to. Zajebiste to jest. Ja lubiłem ten grać kiedyś, jakoś mi się przestało podobać, ale kiedyś bardzo lubiłem ten grać. Pobierasz T F A dwa, zapraszam szklanki. Tylko razem sobie niestety nie pobijamy karnetu, bo my już z Wichrem trochę zaczęliśmy.
Okay, rush point now.
Tak? To zajebiście. Chociaż w sumie moglibyśmy inne drzewko robić.
Aha, zobacz.
Tylko byś musiał pierwsze zadanie chyba zrobić z tego.
Nie tak bym musiał właśnie. Ale to obojętnie jaka mapa, pierwsze
No
Everyone get on point
zadanie to jest.
tak, a później byśmy mogli inne drzewko zacząć robić, to byśmy mogli nawet razem wbijać, bo w sumie to się opłaca.
now.
Ja pierdzielę, gargulec!
Gargoyles,
Szukamy gargulca. O, mam gargulca? Nie, to nie gargulec, to dynia strollował mnie.
Zielony będzie.
No wiem, wiem. Taki zielony, przeźroczysty. Czas został dodany. O chuj, ale mnie zrobili. Czy mi coś wydropił? Ja pierdolę! O kurwa, Wrangler mi wydropił. zero trzydzieści trzy repo.
Myk.
Ej.
O, au, ale mi... Jeszcze headshota, ja pi- Na tym tick rate ja zawsze jestem pod wrażeniem, jak oni kurde ty, tym łukiem grają, nie? Albo kuszą. Ja nigdy nie rozumiem, jak oni to trafiają.
No, to jest R N G, chuj.
Dla mnie, dla mnie to jest totalne R N G, kurwa.
Dla mnie przynajmniej.
Tu nawet nie da się przewidywać albo coś. Po prostu ta strzała z łuku wylatuje z takim opóźnieniem.
Szkielety bolą.
Szkielety bolo. O kurwa, ale odjebałem.
Oj tak.
E, X D? O chuj. Ach, mleko. Kryt jeszcze wleciał, ja pierdzielę, no nie mogę. Te kryty randomowe. Ja uważam ogólnie, że kryty w T F-ie powinny być tak zrobione, że powinno być za każdą rundą głosowanie, czy ludzie chcą kryty w grze, czy nie. Tak powinno być zrobione.
O, no i spoko, trzy kryty za darmo.
No, kryty niestety to ta, taka obusieczna broń. Można trochę abuzować tę mechanikę. No dobra. Co tam? Dobra. No chuj. Ja pierdolę.
Mm, mi się podoba, jak ja widzę kile z krytów.
Dobrze słyszycie w ogóle wichra? Bo ja go podgłośniłem, ja go na przykład średnio słyszę, ale... Ale mam nadzieję, że wy dobrze, jak macie ten kompresor na nim ustawiony. Myk. O chuj, to działko. Jezu, ten inżynier dosłownie kampi za tym działkiem. <laughs> Nie mogę.
<laughs>
Nie słychać go, ale to dobrze. A tak serio?
M K.
Serio go nie słychać, czy...
Heavy spy, there's a heavy spy, be careful.
Bo mogę go podgłośnić, to nie problem.
Heavy spy, repeat.
Działko. Nie słychać go, ale to dobrze. No to jak komuś przeszkadza, to niech wypierdala ze streama.
O! Co ty mówisz?
<laughs>
Do widza tak? Do widza tak?
Do widza, tak, tak.
Kur...
Mamonoza się odpaliła.
Pojebany jesteś. Może jeszcze pyk, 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 masz bana?
<laughs> Mamonoza. Pyk, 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 masz bana.
O! Spaj!
Spy on railing.
<laughs>
Jezu, gościu kampi z tym celnym strzałem i napierdala w tej cienkiej...
Wiem, widzę właśnie, no.
Ja pierdolę. I on dosłownie tylko wychyla się i napierdala.
A niech to robi.
Ah, going back.
Kurde, ale ciemnica na tej mapie jest.
Spies.
Mogę podjaśnić tego T F a?
Spy.
Mogę. O kurwa.
Kurwa, tu jest całe duże działo rozstawione. O cię panie.
Podjaśniło się na streamie, czy tylko u mnie?
To the left in the corner.
Tak jasno się teraz robiło.
Also sniper huntsman.
Kieliszek chłop menu.
A nie ten wiatr, to niezły wiatr. Ale kutas, zaraz pójdę z pajem, nie? Bez kitu seryjny gość.
Dawaj. O, zaraz zrobimy zadanie.
Faja, faja, faja. O, cześć kanapka. E, e, co mnie? Gdzie mnie? Co? A tam on jest. A, chuj, idę z pajem.
Okay, they got shit on point under.
<laughs> Under.
Czekam. Siup.
No kurwa, z łuku mi rozjebał. O, gargule. To.
Xavier.
Siema.
Ile ten event będzie trwał? Chyba do trzeciego jedenastego mi się wydaje, bo wtedy się kończą... Yy, w sensie jedenastego... Tak, trzeciego jedenastego dobrze mówię. E, bo się wtedy kończą te, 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 te pojemniki, co dropią z tego eventu, te.
Okay, everyone, they only have sentries on the lower
O.
Tak?
point.
A, no to tak, to pewnie tak.
No, więc pewnie.
Upper point is sentry free, we can go now.
Ale to i tak jest dużo miesiąc to.
Jezu, ja nie rozumiem nigdy, kurde, tych pistoletów w tym T F-ie, nie? W sensie mówię o tych spajowych pistoletów.
One są R N G. A, rewolwer. Okej.
O chuj.
Okej.
Co? Co? <laughs> Co? Jak ja to zrobię? O kurwa. O, dobra. Nie mam pojęcia, jak ja zabiłem tam tych typów.
Healowanie.
Raczej nie wbiłem, ale już mamy wbite ten Georgie, w sensie tę mapę mamy, więc no nie chce mi się siedem minut grać.
Pytanie, to bez różnicy.
Nie będę kłamał tego, ale
No ten to jedyny był.
moglibyśmy to przepuszować, fajnie by było. O, trafił mnie z łuku, ja pierdolę, ale nie w głowę chyba.
Go now, heavy, go now.
Cześć Libong, witam, witam. No co jest z tym pistoletem nie tak?
I dostałem randomowo z łuku, no kurwa, no.
Ja pierdolę. O, zabiłem.
Ja pierdzielę, no.
Nice. We got the nest, we got the nest, let's go.
Lubię grać Battle Engine, ale te R N G czasami no to po prostu ma
Just have to rush point now.
Konkretny klasyk, no. Konkretny klasyk.
konkretne klasyczne.
Kurwa. Zabił mnie z tym, z Deadringera, no fakt, że miałem low, ale nie spodziewałem się, myślałem, że mi to obroni.
Go now, go now, push, push.
Czy darmowe pieniądze lecą z tego?
Nie, oni go chwilę
Jest szansa, że ci wydropi czapka, to są trzy refy, a kluczyk jest chyba sześćdziesiąt refów warty, więc w sumie nie wiem, czy nawet można powiedzieć, że grosze z tego dropią. I to jest jeszcze mała szansa na to, nie? Że ci czapka taka tradable wydropi, zwykła. Dobra, zamienimy się w Demomena.
Dobra, to.
Sticky trap.
Ciężko nam wejść teraz.
No, no spróbuję na plecy wejść, ale...
O, dziękuję. Lol. Czekam na tego. Fajna. No lepiej by było, żebym poszedł tutaj zamiast z Deadringerem, to ze zwykłym. Zaraz chyba to zrobię.
No i trzy kryty chłop miał, kurwa, randomowo mu po prostu trafiły, nie miał medyka ani nic.
O chuj, myślałem, myślałem, że tego FaceTime się uda. Dobra, chuj, nie chcę mi się tym spajem szczerze.
Weź, kurwa, no.
A spróbuję snajperem dla beki, takim noobskim buildem w sumie.
Ja bym dał, żeby po prostu Valve włączył, kurwa, te random kryty.
No, ja też. Kurwa, zauważył to chyba. Aj.
I destroy nest. Nest all destroyed.
Może scout?
Bry.
Grałem scoutem przed chwilą, no teraz sobie zagramy pewnie.
Wait, there's a soldier on point. We can push now, we can push now.
Mogę to...
Everyone just go on the point, go on the point.
Jeszcze?
Scatman! Skibidibidi paparapo. Jo pierdolę, jak się rzucili.
Zginąłem w sekundę, kurwa. O, moje działko go zabiła, tak naprawdę.
Oj.
Get on the point, get to the point now. Come on, come on, come on.
Point, point, point!
Ktoś przejmuje, czy przejmie? Nie, bo zszedł, bo zginął.
No ja snajperem, żeby wbijać to trochę tak kurwa niezbyt.
Just jump the point, just jump now.
Dawaj, jolo!
Dobra, biegam.
<laughs>
Uh, gold!
Mamy to, kurwica!
Żeby przetrzymać. Żeby przetrzymać, żeby przetrzymać.
One more guy, one more guy, come on. Come on, one more guy, please.
Przytrzymane.
Anyone, just, just anyone, just jump on the point right now.
Yeah, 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 yeah. We go, we go.
Tak, grałem trochę scoutem, nawet spoko.
Just alive, just alive.
Teraz sobie pogramy pewnie znowu, no chcę tu wygrać i później się pobawimy scoutem na następnej mapie.
No nie, trafił, serio. Ale się spalę. O kurwa, przy... nieważne, dogonię.
O kurwa, jak weszło.
We just have to go pyro, just just go pyro, just blow everything up, anything. Anything and
Co się dzieje?
Co jakby się pyro wbili, mi się wydaje, żebyśmy to ugrali.
anyone, just, just blow everything up.
No, no.
Jakby wszyscy poszli.
He building nest.
Utrafiłem go, ja pierdola. Nie, ten, to zobaczcie, ten łuk jest R N G, totalnie, nie?
No te.
Ja pierdolę, prawie tego typa trafiłem.
Co tu się... Aha, jak on mnie kurwa hitnął, jak był kilometr ode mnie?
Now, maybe.
Co tu się z tej grze dzieje?
O chuj, chyba po mnie.
Heavy on point. I kill him.
Ara, daj, pyronupską. Może, a, niech będzie tak.
Heavy killing.
Szkoda, że nie ma żadnych zadań na M V M. Tak w sumie.
Jezu, oni działko zdążyli postawić.
A ma dyka ma. No i chuj. Nic mu nie zrobiłem.
No już od, od przejęte niestety.
Okay, let's try once more to the drone maybe.
No, już teraz to już chuj.
I'm just going to sap everything. Maybe.
Nie mam niczego, żeby się wbić.
Maybe try to get Uber.
No i byśmy musieli mieć coś, żeby skontrolować tych splayerów jebanych.
Kurwica.
Oczywiście Pyrona kryta.
Typowe.
Ech.
Ach, classic.
A, classic.
Offensive.
Offensive. Nie, nie, nie offensive.
Not yet, ale niedługo.
Nie jestem ofensywny. O kurde, ale dropa mam. Patrz, patrz na czat.
Ja pierdzielę, Crusaders Crossbow!
Kusza krzyżowca, kurde.
Dobra.
Nie wiem, już tak. Dobra, zawsze jednego kryta.
O chuj.
Chłop mi podjebał.
O chuj, no to.
Jak ten Peyron przeżył?
Nieczytelna strasznie jest ta gra, tak szczerze.
Nierzetelna to jest, kurde, ta. Co my graliśmy? Jak się ta gra nazywa?
Fragpunk, no też jest nieczytelny, to prawda.
Fragpunk, no.
Co nie znaczy, że ta gra nie jest.
T F to jest, kurde.
Don't push in yet, don't push in yet.
No nie, no jest.
Mam sześć H P, nie chcę puszować.
Now, go, everyone, everyone, just everyone, everyone, right now. Just push, just push. It doesn't matter, just push, everyone, just push in right now. It doesn't matter if you die, just push in right now.
Jest, gościu gra competitive T F na casualu pojebane.
Come on.
<laughs> Ej, medyka zabiłem.
Now.
O, wygraliśmy. Nice. Szkoda, że pod koniec.
Let's fucking go, let's fucking go. Oh my fucking god.
No, ej, nie zagraliśmy siedmiu minut.
Ja pierdolę mamy.
Go,
No to nieźle.
Ja pierdzielę, kozak, Izak kozak, Izak carry.